Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Ja się z Wami witam. E, oczywiście nie wiem czemu e, odzywam się do Was z klatki, ale ktoś używa windy, więc jak ktoś używa windy zawsze, to nie chce mi się po prostu już ich zatrzymywać i myślę sobie, a dobra, e, użyję schodów, więc e, czekam też na męża, bo on zawsze się gramoli i nie wiem czemu zawsze wychodzi mu dłużej ogarnianie się niż dla mnie. Ale to nic. Dzisiaj postanowiliśmy, że jedziemy do Ikei. W końcu chcę odgruzować balkon e, i mówię do męża, dobra, kurczę, jedziemy, kupujemy coś, ponieważ cały czas coś szukam, chcę coś wybrać i nic mi się zupełnie nie podoba na internecie, a zanim to też dojdzie, to też minie z tydzień lub dwa, więc już uparłam się, że dobra, chcę krzesła z Ikei, chociaż też niekoniecznie tam mi się to wszystko tak, e, szczerze Wam powiem, podoba, ale znalazłam e, krzesła, które są w miarę spoko i do tego chciałam też dokupić poduchy i tak pomyślałam, że dwa krzesła plus stolik by tam się nadał idealnie. Tylko że ta IKEA niestety jest w Milton Keynes, nie ma, tej, nie ma w najbliższej naszej IKEA właśnie tych krzeseł dostępnych, więc musimy podjechać kawałek, a od nas to jest jakoś godzina drogi. No ale już trudno, mąż mówi, dobra, ubieraj się, wychodzimy. Więc dzisiaj jest akcja e, kupienie krzeseł na taras, więc ja już będę schodzić, bo jeszcze będzie tak, że mój mąż zdoła zjechać windą, a ja jeszcze cały czas idę po schodach. Ostatnio też tak było. No i mówi, gdzie ty jesteś? A ja jeszcze byłam na schodach. No ale wiecie, jak trzeba się zatrzymać, coś dla Was nagrać. I zobaczymy właśnie te krzesła. Mam nadzieję, że w realu będą mi się też podobać. E, one są proste, białe, metalowe i mają ratonowy tył. No i można dokupić sobie fajne, takie wygodne poduchy. Więc myślę, że mi się spodoba i te krzesła są wszędzie wykupione. Więc to najbardziej mnie wkurzyło. No ale już trudno. Więc zabieram Was ze sobą. Zastanawiam się nad tym białym, zwykłym stoliczkiem, żeby postawić go właśnie na zewnątrz razem z tymi krzesłami. On jest taki po prostu prosty, metalowy. Więc chyba go weźmiemy, ale jeszcze właśnie zobaczę ten ogrodowy, który mi się też podoba, ale ten biały w sumie też by mógł być. Taki, żeby tylko postawić kawkę. Taki na kawkę by się nadawał akurat.
Ostatnio gdzieś przemknęły mi się w internecie właśnie takie słoje. To są, nie wiem, słoje, dyspensery na wodę, albo można na przykład tam aperol sobie wlać i fajnie to się sprawdza na lato. Pod to po prostu się podstawia tutaj szklaneczkę i można sobie nalać to. Nawet herbatę można by było w tym chyba mieć sobie, wiecie, taką mrożoną herbatkę, albo jakiś napój, czy na przykład wodę z miętą i z cytrynką, spoko. Ale nawet nie wiem, ile to kosztuje. Nie ma tutaj e, ceny. Czekajcie, nie fokusuję chyba dla mnie tutaj nie dzisiaj. No nie ma ceny. Będziemy musieli to po prostu zobaczyć na dole, bo ostatnio widziałam na internecie e, właśnie takie dyspensery, ale powiem Wam szczerze, że nie mają tego wieczka tutaj e, ładnego na górze, tylko jakieś po prostu takie dziwne. Ogólnie nie patrzcie na moje paznokcie, bo ostatnio zdjęłam e, hybrydy. Ogólnie myślałam, że będzie więcej nowości w tej Ikei, a niestety nic ciekawego nie ma. Jeszcze na świeczki nie doszliśmy, więc zaraz będziemy szli na świeczki i w końcu chyba pójdziemy już na te wszystkie rzeczy ogrodowe. Ale też zaszliśmy tutaj na chwilę na część ze zasłonami, bo zastanawiam się, żeby zmienić zasłony w salonie. I myślałam właśnie o lnianych z Ikei. Tylko jeden problem tych zasłon jest taki, że one są długie. W poprzednim mieszkaniu takie długie nam były idealne, więc te z Ikei się nadawały, a teraz niestety te z Ikei są za długie. One ogólnie nazywają się Sztokholm, tak mi się wydaje. Tak, to jest Sztokholm. Będę musiała sprawdzić na internecie. Może wrócił już ten krótszy rozmiar, a może w ogóle ich nie mają w krótszym rozmiarze. Nie wiem. Wyglądają ładnie, bardzo mi się podobają.
Oczywiście dobieram jeszcze prześcieradło, a tutaj nowości pościelowe. Nic e, ogólnie chyba nowego nie ma. Widzę, że te białe wszystkie są takie jak wcześniej. Tutaj nowość taka w paski, e, w paski, w kratkę. I tutaj jeszcze widzę są nowości, jeśli chodzi o kolory beżowe. Ta jest bardzo ładna. W paski. Tak ona wygląda. Bardzo ciekawa. Już są nowości halloweenowe. Patrzcie, takie dynki w zestawie. Śmieszne. Ta dynka jest fajna, ale szkoda, że nie jest przezroczysta. Tylko w takim kolorze żółtym. Ten czarny wazon bardzo jest ładny. Dość duży. czterdzieści pięć funtów kosztuje. Ten czarny też jest nowy, wcześniej nie widziałam. Te białe już widziałam wcześniej wazony, a właśnie czarnych nie. I też dużo kolorów takich, wiecie, już na jesień, czyli takie musztardowe, które no, ja nie bardzo lubię. Krzesło odebrane z Collection Point. Ładujemy do samochodu. Zawsze mąż ma najgorszą robotę w całym tym wszystkim, prawda?
Aha.
A, no tak. IKEA, niestety.
Nie rozpieszcza.
No nic. Składamy. Albo raczej ktoś tu składa. Gdybyście ogólnie były ciekawe, co to za krzesła, tak one się nazywają. Segeron. I tutaj jest ich też numerek. A tutaj już wyłożyłam rzeczy, które kupiliśmy na szybciora. Ogólnie skupiliśmy się na krzesłach i tylko na właśnie tych wszystkich poduszkach. Wzięliśmy dwa takie siedziska, podparcia. Wzięłam jeszcze prześcieradło na gumce, które zawsze biorę. I też zawsze biorę ten rozmiar double, bo taki nam najbardziej pasuje na nasze łóżko. I te z Ikei są idealne. My też mamy materac z Ikei, więc te wszystkie Właśnie takie prześcieradła z gumeczką od Ikei najbardziej nam odpowiadają. Wzięłam też rolkę do czarnych rzeczy, ogólnie rolkę do ubrań. Wzięłam też taką praskę. To jest praska na ziemniaki, które możemy po prostu ugotować sobie ziemniaczki i przez to przycisnąć i słyszałam, że nieźle to się nadaje właśnie na pierogi, jeśli potrzebujemy masę, więc można sobie tej praski używać. Ogólnie myślałam, że przez tą praskę można świeże ziemniaki przeciskać, ale właśnie mój mąż powiedział, że przez to raczej nie przejdzie to i to ma, miał rację w sumie, bo to trzeba tarkować. A chciałam taką praskę do takich po prostu świeżych ziemniaków, no ale ta y, chyba raczej się do tego nie nada, ale nada się na pewno do y, innych. Wzięłam też y, dwie świece. Tutaj mam tą świecę Fenomen y, większą, bo jak widzicie cały czas palimy świece i tutaj wzięłam też mniejszy rozmiar przy okazji, zawsze jak jesteśmy w Ikei to bierzemy. I wzięłam też takie woreczki. Też zawsze, czekajcie, bo mi tutaj leci to. Mhm. No. A tutaj mam woreczki, które zawsze bierzemy i są najlepsze. I to tyle. Dobra, składamy dalej i odzywam się już do Was później. Efekt końcowy krzeseł. Na razie takie ustawiliśmy tutaj i myślę, że póki co tak będą stały. Jeszcze myślę w rogu tam postawić stoliczek. Myślę, że spoko to wyszło. Akurat o to nam chodziło. Też można sobie te dwa krzesła razem złączyć i będzie kanapa, lub można postawić sobie to krzesło naprzeciwko tego krzesła i będzie po prostu taki leżak. Więc myślę, że to jest spoko opcja na mały balkon, więc póki co na razie tak zostawiamy. Widzicie, mój kot tam siedzi pod spodem. Już chyba znalazł swoje nowe miejsce do siedzenia. Ktoś tu już znalazł swoje ulubione miejsce, widzę. Akcept przez kota na pewno jest. Już? Już nie. Najlepiej chyba mu jest pod tymi krzesłami, póki co. O, tak, no. Zdecydowanie.
Przyjechaliśmy dzisiaj do Jyska. Jechaliśmy tutaj dwie godziny, kochani, i strasznie wieje, więc zbytnio nie wiem, jak nagrywać, ale jesteśmy tu, czyli w Jysku, w poszukiwaniu stolika na nasz balkon. Ta latarnia jest super. Bardzo mi się podoba. Ładna ta latarenka, prawda? Może być. Aha, no tak. Moim zdaniem bardzo ładna. Chyba już widzę tutaj różne nowości. Jest bardzo dużo przecen w Jysku. Też są y, promocyjne ceny. Właśnie takie kosze. Też się zastanawiam, czy nie wziąć. Też podoba mi się ten stolik tutaj na górze. Ale mi się wydaje, że on jest po prostu taki kawowy do mieszkania, do domu, a nie taki, który może stać na zewnątrz, więc nie, chyba tamten metalowy bardziej mi się sprawdzi na zewnątrz. No ale ten jest fajny też, podoba mi się. Tutaj ogólnie wszystkie rzeczy do domu. Taki świecznik jest też fajny. To już widziałam wcześniej. Bardzo fajna jest taka waza. Ogólnie bardzo lubię Jyska. Szkoda, że nie ma go bliżej, bo bym częściej przyjeżdżała. A tak po prostu musimy jechać już dwie godziny. O, to jest jakie ładne. To jest lampka. Bardzo fajna. Podoba mi się. Może bym wzięła właśnie na balkon taką lampkę. No, fajna jest. I ona jest na baterię. Tak. No, na baterię. Słodka.
To też jest ładne. Taki wazonik. To są nowości chyba. Te lampki też są świetne. Jedynie piętnaście funtów. I też są na baterię. No. Ogólnie przyjechaliśmy tutaj po ten stolik. Myślę, że będzie fajnie wyglądał razem z tymi krzesłami, które ostatnio kupiliśmy z Ikei. Tylko chodzi mi o biały kolor, a to jest taki chyba beż. Przynajmniej jest to napisane z dusty green. Taki niby jasny, zielony, coś w tym stylu. Nie wiem, zaraz będziemy szukać białego. Ale ogólnie chodzi mi właśnie o, o ten stolik. Takie storage boxy też są bardzo fajne. No i właśnie ten stolik jest niestety, ale ostatni, więc będziemy musieli właśnie wziąć chyba ten. I też zastanawiałam się, czy on jest biały, a ten pan powiedział, że tak, to jest biały kolor, tylko on taki wpada trochę w beż. No ale niestety, najechaliśmy dwie godziny i ten z wystawki jest ostatni. No ale trudno, już weźmiemy ten, bo ogólnie nie ma żadnej rysy na nim, więc jest w dobrym stanie, więc już yy, no nie mam wyjścia, bo następny JYSK jest bardzo daleko stąd, jakieś trzy godziny, więc nie ma sensu, żebyśmy tam jechali, więc po prostu weźmiemy ten z wystawki. No trudno, dobrze, że akurat e, udało się chociaż znaleźć ten jeden, więc to jest o tyle fart.
Ta narzuta też jest bardzo fajna. Nie wiem, czy widziałyście ją, ale ona już jest jakiś czas właśnie w Jysku. Dopiero pierwszy raz widzę ją na żywo. Ładnie wygląda. czterdzieści funtów kosztuje, też jest na promocji, bo wcześniej kosztowała pięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć funtów. Ale nie potrzebuję raczej. Mam dużo tych narzut na łóżko. Ogólnie poduszki wszystkie są tutaj, widzę, wybrane. Bardzo mało. O, ta jest bardzo ładna. Tylko chyba taki oliwkowy kolor. No, beż oliwka, ale też bardzo ładna. Też nie wiedziałam, że w Jysku są zasłony. Tutaj patrzcie, są takie białe. Za dziesięć funtów tylko. Albo jest też taka opcja. Tylko te jakieś takie cieniutkie wyglądają. Za osiem funtów. Boże, jaka cena mała. Też wcześniej pokazywałam Wam z Ikei, które mi się podobają, ale niestety tylko są w opcji długiej. Czyli są za długie na nasze mieszkanie. Więc po prostu zamówiłam lniane. Dodatkowo po prostu jedną parę takich samych, które mamy. Więc dołożę do tych, które mamy i też będzie ok, bo te lniane są fajne. I są akurat w H i M Home. Są krótsze. A te jaką mają długość? No te też by były za długie, widzicie?
E, a może byłyby ok, no ale za to są bardzo krótkie, bo sto czterdzieści na trzysta. Więc szerokość ich nie jest taka duża. No ale te po prostu zostawię S I M Home. Ręczniki też są w świetnych cenach tutaj. Tylko nie wiem, jak właśnie z ich jakością. Dajcie znać, czy używałyście. W sumie ładnie wyglądają, takie zwykłe, proste, białe. Może bym wzięła na wypróbowanie. Biorę dwa ręczniki, ponieważ one są naprawdę w świetnej cenie. Za siedem pięćdziesiąt. To jest ta firma Kronborg. Kronborg? Kronborg, tak. I to jest nazwa Karlstad. Naprawdę są świetne w dotyku, więc przydadzą się. Biorę dwa i idę jeszcze zobaczę może jakąś małą lampkę na ten stolik. Nie no, uważam, że te gąbki do mycia naczyń są słodkie. Więc biorę kilka takich opakowań. Na pewno mi się przydadzą. Też myślę, że wezmę takie świece sztuczne. Tutaj już wybrałam taką kompozycję i myślę, żeby wziąć albo tą jedną taką najmniejszą, bo to są trzy rozmiary, od największego po mniejszy i jeszcze najmniejszy. Takie po prostu postawić na tym stole. Tak nie wiem, coś bym chciała na ten stolik, ale nie jestem pewna, bo taka lampka mi się wydaje, że będzie za bardzo świeciła wieczorem, więc coś takiego bardziej klimatycznego by się przydało. Więc się zastanawiam. A może taką, tylko że ten kolor różowy trochę do mnie nie przemawia. Nie mam pojęcia. Więc tak chodzę, się kręcę tutaj. Ale myślę, że taka kompozycja może by była ok. W sumie jeszcze potrzebuję takich z dwie lub trzy, bo mam właśnie takie latarenki, które stoją bez niczego, więc te by się przydały. Cały czas rozważam nad tą lampką lub nad tą srebrną. Właśnie nie wiem, ta srebrna jest dość fajna. Ale też zauważyłam tutaj taki talerz. On jest naprawdę fajny. Ale też już mam tak dużo tych dekoracji, że nie wiem, czy potrzebuję kolejne. On jest tylko za trzynaście pięćdziesiąt. No nie wiem. No, co myślicie? Nie wiem. Bardzo dużo ciekawych jest rzeczy tutaj. Ciężko się zdecydować. Mamy stolik. Niestety oddali nam go tak w całości, bez żadnego e, kartonu. No ale trudno. I wzięłam też tą jasną lampkę. Myślę, że idealnie będzie pasować właśnie do tego stolika. No i ręczniki.